Tak często chcemy dotyku nieba i tak bardzo chcemy dotknąć ponadnaturalnej rzeczywistości Boga. I tak często czekamy, a tak rzadko się to dzieje. I dlaczego? I często tak jest, że potrzebujemy tej jedności w Kościele, żeby Bóg mógł się przechadzać między nami swobodnie. I dlaczego tak nie jest? Jezus powiedział taką rzecz, to jest w Ewangelii Jana w 17 rozdziale. Ja w nich, a Ty we mnie. Niech się staną doskonali w jedności, aby świat przez to poznał, że Ty mnie posłałeś i ukochałeś ich tak, jak ukochałeś mnie. Doskonali w jedności. I co to znaczy? I chciałabym powiedzieć krótką historię o jedności. Wyobraźmy sobie, że jest sala i na tą salę wchodzi kilkadziesiąt osób. I każdy siada na krześle, zwykłym krześle w okręgu. Ale na samym środku jest jedno krzesło, takie bardziej wyrafinowane, z obiciami, z wygodnym podparciem. I nagle wstaje jedna osoba i mówi: uważam, że w Kościele powinny być zachowane tradycje, dlatego że trendy się zmieniają, ale słowo się nie zmienia, więc powinniśmy być stali w pewnych rzeczach. I wiele osób zaczyna potakiwać, mówić tak, ma rację. I mówią, zasiądź na tym krześle. Ale zaczyna się szmer dyskusji, że niektórzy się nie zgadzają i wstaje druga osoba i mówi, ale powinniśmy iść za technologią i wykorzystać ją do tego, żeby zbudować zasięg i zdobyć nowych ludzi, znaleźć zagubione młode dusze, żeby oni czuli się częścią społeczności, młode pokolenie. I kolejne osoby mówią, tak, dobrze mówisz, dobrze mówisz, nie chcemy już słuchać tego pierwszego, zasiądź na tym krześle. I powstaje debata, zaczyna być hucznie i kolejne osoby się wypowiadają. Jedna mówi, nie powinniśmy mieć zajęć dla dzieci, powinniśmy mieć kościół dziecięcy. Kto inny wstaje i mówi, ale jest jeden kościół, robimy struktury niepotrzebne, nie powinniśmy tak. Później powstają kontrargumenty. Kobiety nie powinny mówić w kościele, bo tak jest napisane w listach. A kto inny mówi, ale przecież słuchamy nauczycieli i nauczycielek, wykładowców i wykładowczyń. Czemu ma być inaczej w kościele? Jeśli Duch Święty namaszcza mężczyzn, kobiety i nawet dzieci mają widzenia i sny. Czemu nie powinno być tak w kościele, że każdy może usługiwać? I powstaje burza i chaos i zamiast jedności jest brak pokoju. I w tym momencie wstaje mężczyzna, który siedział cicho cały czas, starszy wiekiem, i mówi, czy tak chciał nasz Bóg? Czy my się kochamy?
Bo jeżeli nie będziemy się kochać, nawet jeżeli będziemy wygłaszać największe mądrości świata, czy nie jesteśmy jak cymbały, który każdy z nas gra na swoją nutę, ale żadna z tych nut to nie jest melodia nieba. To nie jest melodia doskonała jedności i ona nie jest wieczna. Czy my się kochamy? Czy jest mój król? Czy modlimy się Ojcze mój? Czy Ojcze nasz, przyjdź królestwo Twoje? Jest jeden król i czy pamiętamy, że mamy króla? I zaczynają na sali być szepty, bo wszystko ucichło w tym momencie. Tak, naszym królem jest Jezus. Ja mam króla. I mężczyzna mówi, czy mamy jednego króla? I wszyscy zaczęli zachęcać go, kobiety, mężczyźni, zasiądź, dobrze mówisz, podoba nam się to, co mówisz, zasiądź, mów do nas, króluj nam. On mówi, nie, nie chcę, bo każdy z was będzie chciał słuchać mojego zdania, ale będzie próbował przekonać mnie na swoje stanowisko. Jest tylko jeden król i jedna droga do Ojca i jest nim Jezus Chrystus. I dzięki Niemu jesteśmy jedno. I On jest głową Kościoła, my jesteśmy Jego ciałem. Musimy stanąć przed Jego tronem. I wiecie, historia jest taka, że jest król, który kocha zasiadać wśród swoich poddanych. Jest król, który kocha siadać wśród swoich poddanych, ale my przestaliśmy kochać króla. Ale ten król cały czas siedzi na tym samym tronie i czeka, aż przyjdziemy pod jego tron, a nie on pod nasze. Dlatego, że to my jesteśmy podobni do niego, a nie on do nas. I Bóg jest święty i oddzielony od ludzkich standardów. Więc czemu postawiliśmy mu ludzkie krzesło, tak jakby miał się tam zmieścić? Tak jakby był wystarczający na takie krzesło. Jego tron jest wieczny. On trwa od wieków na wieki. I nie wiem, z czym przychodzisz dzisiaj na ten czas uwielbienia i co jest w twoim sercu, ale wiem, że szukasz Boga. I jedno wiem, że On już jest uwielbiony. Jezus siedzi po prawicy Ojca, tak jest napisane. I my z Nim. Ale kiedy my przychodzimy, by uwielbić Go, to On staje się królem, który był, jest i będzie dla nas. I zaczyna panować w naszym życiu, dlatego że my oddajemy Mu panowanie. I czasem słuchamy innych królów. Próbujemy osiągnąć sprawiedliwość od ludzi. Mamy innych panów, ale jest tylko jeden Pan i jeden król. Więc królu, poddajemy się dzisiaj Tobie. I w tym czasie uwielbienia prosimy Cię, rozgość się w chwale, którą chcemy Ci oddać. To Ty jesteś wieczny i Twoje królestwo jest wieczne. I mamy króla, który umarł za nas i zmartwychwstał i żyje.
I ja modlę się o serca, które obumarły w kontekście tego, że zraziły się do Kościoła. Ty jesteś królem nas wszystkich. Ja modlę się o tych, którzy czują się w jakiś sposób wykluczeni. Ja modlę się, żebyś ich dołączył, bo Ty jesteś naszym królem. Ja proszę Ciebie, żebyś zapanował nad rzeczami, nad którymi my nie panujemy. Prosimy Cię o jedność i prosimy Cię o tą doskonałą jedność, żeby inni poznali, że Ty zamieszkałeś wśród nas. Niech Jemu będzie chwała od wieków na wieki.
Od wieków na wieki niech płynie Królowi pieśń chwały. Od wieków na wieki niech płynie Królowi pieśń chwały. Od wieków na wieki niech płynie Królowi pieśń chwały. Od wieków na wieki niech płynie Królowi pieśń chwały. Niech przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech przejmie baranek. Niech przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech weźmie baranek. Od wieków na wieki niech płynie Królowi pieśń chwały. Od wieków na wieki niech płynie Królowi pieśń chwały. Od wieków niech płynie, od wieków na wieki Niech płynie królowi pieśń chwały. Od wieków na wieki niech płynie królowi pieśń chwały. Od wieków na wieki niech płynie królowi pieśń chwały. Od wieków, od wieków,
Na wieki niech płynie królowi pieśń chwały.
O, niech płynie, niech płynie
Od wieków na wieki niech płynie królowi pieśń chwały.
Od
Wieków na wieki niech płynie królowi pieśń chwały.
Od wieków na wieki,
Od wieków na wieki niech płynie królowi pieśń chwały. Niech płynie od wieków na wieki niech płynie królowi pieśń chwały.
Od wieków, od wieków, niech płynie, niech płynie królowi, niech płynie królowi pieśń chwały.
Uwielbiamy Ciebie, uwielbiamy Ciebie, Królu. Uwielbiamy Ciebie, uwielbiamy Ciebie, Królu nasz. Ty jesteś godzien. Uwielbiamy Ciebie, uwielbiamy Ciebie, Królu nasz.
Ty jesteś godzien, Ty jesteś, więc uwielbiamy Ciebie, uwielbiamy Ciebie, Królu nasz. Ty jesteś święty, Ty jesteś święty, Królu nasz. Uwielbiamy Cię. Ty jesteś święty, Ty jesteś święty, Królu nasz. Ty jesteś dobry, wierny, Królu nasz. Ty jesteś miłosierny, Ty przebaczasz, Królu nasz.